Myślę, że przede wszystkim to, że robimy rzeczy, których nikt inny jeszcze na rynku nieruchomości w Polsce nie robił.
Rewolucjonizujemy ten rynek. Przede wszystkim wprowadzamy innowacje, wprowadzamy nowe strategie. To sprawia, że odmieniamy tą branżę nieruchomości na lepsze.
Przede wszystkim to, żeby Polacy uznawali pośrednika nie za osobę, która tylko otwiera drzwi, ale faktycznie wnosi dużą wartość. Przede wszystkim technologią AI bardzo idziemy mocno w tym kierunku, żeby biura nieruchomości z tego korzystały.
Alpha Nova to dla mnie nowy lider na rynku nieruchomości.
Wyznaczamy nowe trendy, które spowodują, że to my staniemy się liderami tej branży. Wprowadzamy różne strategie. Strategie, które faktycznie działają i generują wyniki dla naszych klientów.
Dla nas bardzo jest ważne to, żeby nasi klienci z nami wzrastali, zarabiali jeszcze więcej, a nie tylko wydawali u nas pieniądze.
Przede wszystkim to, że sami działamy w nieruchomościach, co daje nam ogromne doświadczenie i wiemy, jak pomóc naszym klientom.
Nasza kultura organizacyjna jest oparta o 5 kluczowych wartości, jakimi są odpowiedzialność
Zaangażowanie, wsparcie
Szybkość.
oraz komunikacja.
to takie wartości firmowe, którymi kierujemy się na co dzień i które są dla nas najważniejsze.
Przede wszystkim poprzez jasną komunikację z naszymi klientami, poprzez ich ciągłe wsparcie, ciągłe dopytywanie, jak możemy im pomóc.
My natomiast z naszymi klientami na co dzień rozmawiamy, analizujemy sobie dotychczasowe wyniki, no i pomagamy im sprzedażowo. Dlatego, ponieważ sami działamy na rynku nieruchomości.
To, że przede wszystkim tworzymy dla nich strategie, które faktycznie generują dla nich takie rezultaty, jakie oni chcą.
Jeżeli ktokolwiek pomyśli o marketingu w branży nieruchomości, pomyśli o nas.
Jesteśmy liderami, że faktycznie odmienimy po prostu tą branżę nieruchomości na lepsze.
Alpha Nova jest częścią Catalyte Group. Budujemy międzynarodowy holding firm technologicznych dla branży nieruchomości,
Myślę, że przede wszystkim cenią transparentność i to, że dajemy im wsparcie.
że działamy z nimi tak naprawdę do efektu i przede wszystkim to, że mogą nas osobiście poznać na przykład na naszych konferencjach.
Na co dzień pomagamy im pozyskiwać nowe oferty, między innymi dlatego, że nie pozyskujemy lidy, ale właśnie dlatego, że ich wspieramy, chociażby w sprzedaży.